Cześć! Kochani, chcę Wam życzyć zdrowych i wesołych świąt wielkanocnych i mokrego śmigusa dyngusa. Wiem, że dzisiaj chcielibyście zobaczyć na moim kanale rutynę wielkanocną albo jakiś film przygodowy, ale właśnie dzisiaj, w niedzielę wielkanocną, chcę udowodnić, że marzenia się spełniają. Ten odcinek poświęcam dla jednej małej, dzielnej dziewczynki, Paulinki.
Hej wszystkim, ten kto ogląda mój kanał, Ja to Mama Vlog, ten wie, że razem z widzami Aiszy postanowiliśmy nagrać taki odcinek niespodziankę dla małej dziewczynki Paulinki. Paulinka ma sześć lat i zmaga się z ostrą białaczką limfoblastyczną. Obecnie przebywa na onkologii dziecięcej w Chorzowie i zaraz pojawi się Wam zdjęcie Paulinki jeszcze przed chorobą. Nie wiem gdzie, tutaj, tutaj. Zobaczcie, jak ona jest fajna. Paulinka kocha zabawę i lubi też oglądać różne filmiki na YouTube. Będzie super, jeżeli obejrzycie ten filmik do końca i może też w tym filmiku znajdziecie siebie, bo bardzo dużo filmików z życzeniami przyszło dla Paulinki i za chwilę to wszystko zobaczycie. I super by było, żebyście dali
łapkę w górę
dla Paulinki, żeby ona wyzdrowiała.
Paulinka, uśmiechnij się. Jesteś wielka. Bądź zdrowa. Paulinko, razem z moimi widzami chcemy Ci pokazać, że nie jesteś sama. Przesyłam buziaki. Wszystko będzie dobrze. A teraz zaczynamy!
Paulinko, wierzymy w Ciebie. Wierzymy w Twoją moc i siłę. Wierzymy, że nie poddasz się chorobie.
Życzę Ci zdrowia, szczęścia, żebyś wyszła z tej choroby.
Paulinka, jesteś wielka.
Paulinka, bądź zdrowa. Wszyscy w Ciebie wierzymy.
Bądź zdrowa, Paulina.
Paulinka, jesteś wielka. Trzymam za Ciebie kciuki. Bądź zdrowa.
Paulinka, bądź wielka. Trzymaj się oraz wesołych świąt wielkanocnych. Życzy Julka.
Hejka Paulinka, z okazji świąt wielkanocnych składam Ci najserdeczniejsze życzenia. Trzymam za Ciebie kciuki za to, że wyjdziesz ze swojej choroby. Jesteś wielka.
Paulinka, życzę Ci dużo zdrowia.
Ci zdrowia, Paulina.
Paulinka, bądź zdrowa. Paulinka, jesteś wielka.
Paulinka, mocno za siebie trzymamy kciuki. Wiemy, że dasz radę.
Bądź zdrowa.
Paulinko, wyzdrowiej szybko. Pozdrawiam na...
Paulinka, jesteś wielka. Bądź silna i walcz.
Paulinko, wracaj do zdrowia.
Mamy nadzieję, że wyjdziesz z tej białaczki i pozdrawiamy cię serdecznie. Pa!
Paulinka, jesteś dzielna. Paulinko, jesteś dzielna. Trzymam za ciebie kciuki. Paulinko, bądź dzielna.
Jezu, Ty możesz wszystko. Uzdrów Paulinkę.
Bądź dzielna, Paulinka.
Paulinka, jesteś wielka.
Paulinka, jesteś bardzo dzielna. Pamiętaj, że wszyscy Ciebie kochamy. Życzę Ci szybkiego powrotu do zdrowia, szczęścia i dużo całusów od rodziny. Pozdrawiam Ciebie i wszystkich widzów YOTO Toys.
Cześć Paulinko, życzę Ci dużo, dużo zdrówka.
Paulinka, bądź zdrowa. Paulinka, wierzymy w Ciebie.
Paulinka, bądź dzielna.
Jesteś wielka, jesteś zdrowa. Paulinka, jesteś wielka.
Jesteś wielka, Paulinka. Życzę Ci dużo zdrowia, szczęścia w tym dniu wielkanocnym.
Cześć Paulinka, słuchaj, życzę Ci dużo zdrowia, przede wszystkim znam Twoją sytuację, ale dużo zdrówka.
Cześć Paulinko. Chciałam Ci tylko powiedzieć, że życzę Ci dużo zdrowia i trzymam za Ciebie mocno kciuki.
Hej, z okazji świąt życzę Ci, Paulinko, wszystkiego dobrego, czego i, i oczywiście dużo zdrowia.
Paulinka, jesteś wielka.
Cześć Paulinka, życzę Ci z całego serduszka, żebyś była zdrowa.
Paulinka, trzymam za Ciebie kciuki, żebyś wyzdrowiała.
Paulinka, jesteś bardzo dzielna.
Paulinko, jesteś wielka. Pamiętaj, nigdy nie można się poddawać.
Paulinka, jesteś wielka.
Jesteś wielka. Bądź zdrowa. I zawsze uśmiechnięta. Dużo, dużo zdrówka.
Paulinko, jesteś dzielna. Życzę Ci zdrówka.
I życzę Ci dużo zdrowia.
Cześć Paulinka, jeśli to oglądasz, to wiedz, że jesteś bardzo silną dziewczynką i nie poddawaj się.
Paulinka, bądź dzielna. Paulinko, wracaj szybko do zdrowia. Trzymam za Ciebie kciuki.
Bądź zdrowa.
Jesteś wielka.
Jesteś dzielna.
W te święta Wielkanocy życzymy Ci szczęścia, i bogatego zajączka.
dużo zdrowia, pysznego jajeczka
Paulinka, jesteśmy z Tobą. Życzę Ci y, szybkiego powrotu do zdrowia.
Hashtag masz moc w sobie.
Paulinko, bądź dzielna. Wracaj do zdrowia.
Cześć Paula, życzę Ci dużo zdrowia oraz bogatego zajączka. Trzymaj się, buziaczki.
Je- jesteś wielka, trzymaj się. Jesteś wielka i wracaj szybko do zdrowia.
Wracaj do zdrowia, kochana Paulinko, jesteś wielka. Mua.
Paulinko, jesteś wielka, buziaczki.
Paulinko, życzę Ci dużo zdrowia, szczęścia i radości. Pozdrawiam.
Paulinko, życzę Ci dużo zdrowia, dużo szczęścia i żebyś wyzdrowiała z tej choroby. Bądź zdrowa.
Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, moja droga Paulinko. Mam dla Ciebie kilka życzeń, abyś była zdrowa, nie poddawała się. Jesteś wielka i cudowna.
Jesteś dzielna. Tak trzymaj, Paulinko.
Hej Paulinka, bądź zdrowa. Życzę Ci szybkiego powrotu do domu i życzę Ci wesołych świąt wielkanocnych. Jesteś wielka, pa!
Paulinka, bądź zdrowa.
Paulinko, jesteś bardzo dzielna.
Bądź, Bądź dzielna i walcz dalej!
Patrycja, jesteś wielka. Wesołych świąt.
Paulinka, jesteś dzielna.
Paulinka, będziesz zdrowa.
Wracaj do zdrowia, Paulinko. Jesteśmy z tobą. Jesteś wielka.
Cześć, Paulinko. Jesteś dzielna i wielka.
Paulinka, życzę Ci zdrowia i szczęścia. Trzymaj się.
Paulinka, jesteś wielka.
Paulinka, dasz radę.
Paulinka, Paulinka, życzę powrotu do zdrowia, żeby te święta były twoimi najfajniejszymi świętami. Jesteśmy z...
Paulinka, życzę Ci bardzo dużo zdrowia, bardzo dużo radości, ponieważ jesteś bardzo silna, jesteś wielka i pamiętaj o tym, dużo uśmiechu i dużo zdrowia.
Jesteś wspaniała i dzielna. Życzę zdrówka, Paulinko.
Paulinka, życzę Ci dużo zdrówka, szczęścia.
Paulinka, bądź dzielna.
Paulinka, jesteś wielka.
Paulinka, jesteś wielka.
Paulinko, sercem jesteśmy z tobą.
Zostań zdrowa.
Paulinka, wracaj szybko do zdrowia.
Paulinko, mam nadzieję, że wygrasz walkę z chorobą. Nie poddawaj się. Bądź silna.
Chciałabym Ci życzyć dużo zdrowia i radości.
Paulinka, jesteś super. Życzę Ci dużo, dużo zdrowia i najwspanialszych świąt wielkanocnych.
Paulinko, życzę Ci z całego serca zdrówka.
Paulinka, jestem z Tobą, trzymaj się.
Cześć Paulinka, bardzo Ci pozdrawiam z moją świnką morską Karmelę i życzę Ci miło spędzonej Wielkanocy.
Paulinka, jesteśmy z Tobą.
Jesteś super.
Hejka Paulinko, mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze, że święta będą dla Ciebie niezapomnianym czasem i spędzisz je z najukochańszą rodzinką.
Paulinko, razem z Daisy życzymy Ci dużo zdrowia.
Cześć, szybkiego powrotu do zdrowia.
Hej Tłanetka, Paulinko, życzę Ci szybkiego powrotu do zdrowia. Jesteś dzielna, trzymam kciuki.
Hej, tu Martynka. Ym, Paulinko, życzę Ci wesołych świąt. Paulinko, szybko wracaj do zdrowia.
Hashtag jesteś silna.
Hashtag jesteś silna.
Hashtag jesteś silna.
Paulinka, jesteś dzielna.
Paulinka, jesteś wielka.
Paulinka, trzymaj się.
Paulinka, wesołych świąt, trzymaj się i dużo zdrówka.
Życzę Ci przede wszystkim dużo zdrówka, Juleczko, yy, wesołych świąt wielkanocnych oraz mokrego śmigusa dyngusa.
Paulinko, życzę Ci zdrowia i wesołych świąt.
Paulinka, jesteś wielka.
Paulinka, jesteś dzielna i pamiętaj, że wszyscy trzymamy za Ciebie bardzo mocno kciuki. Będzie dobrze.
Ci życzę dużo zdrowia, szczęścia i dużo uśmiechu.
Paulinka, jesteś bardzo dzielna i wracaj do zdrówka.
Paulinko, jesteś wielka. Paulinka, jesteś wielka.
Cześć Paulinka, z całego serduszka życzę Ci bardzo szybkiego powrotu do zdrowia, żebyś nie męczyła już się z tą tak okropną chorobą. Wszyscy trzymam za Ciebie kciuki.
Paulinko, jesteś dzielna.
Paulina, życzę Ci dużo zdrowia.
Paulinko, życzę Ci, żebyś wyzdrowiała i żebyś nie traciła nadziei.
Paulinka, jesteś dzielna. Wierzę w Ciebie.
Paulinka, jesteś wielka i życzę Ci zdrówka.
Paulinka, jesteś super dziewczyną. Tak trzymaj.
Paulinka, bądź zdrowa, jesteś wielka.
Paulinko, bądź zdrowa. Pozdrawiamy.
Paulinka, jesteś wielka za to, że dzielnie walczysz z chorobą. Powodzenia.
Paulinko, jesteś wielka i mam nadzieję, że przezwyciężysz tą chorobę.
Paulinka, jesteś wielka. Paulinko, jesteś wielka, dasz sobie radę.
Paulinka, jesteś wielka.
Bądź dzielna i zdrowa. Pozdrawiam.
Bądź zdrowa.
Paulinko, życzymy Ci dużo zdrówka. Pozdrawiamy Julitka i Hania.
Paulinka, to ja, Adela. Pozdrawiam Cię. I bym chciała, żebyś szybko wyleczyła się.
Paulinka, życzę Ci dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, dużo radości, żebyś fajnie spędzała czas świąt wielkanocnych. Pozdrawiam Cię gorąco, Karolina z Torunia.
Kochana Paulinko, bądź zdrowa. Wierzymy w Ciebie, ja wraz z moimi synami.
Paulinka, jesteś dzielna i życzę Ci bardzo dużo zdrowia i pozdrawiam.
Paulinko, jesteś wielka. Wszystkiego najlepszego, liczymy na Ciebie.
Paulinka, jesteś wielka.
Wierzymy w Ciebie, Paulinka!
Paulinko, życzę Ci dużo zdrowia. Mam nadzieję, że spełnią się wszystkie Twoje marzenia.
Bądź zdrowia. Paulinka, jesteś wielka, wierzymy w Ciebie.
Paulinko, jesteś wielka.
Paulinka, jesteśmy z tobą i grasz tą walkę.
Paulinka, jesteś dzielna, będziesz zdrowa.
Paulinka, dasz radę, wierzę w ciebie. Paulinko, życzę ci dużo zdrowia i wierzę w to, że szybko wyzdrowiejesz.
Paulinko, życzę ci dużo zdrowia, żebyś wyzdrowiała. Paulinka, bądź zdrowa.
Trzymaj się, Paulinka, wracaj do zdrowia.
Paulinka, jesteś wielka. Paulinka, życzę ci zdrowia.
Paulinka, jesteś wielka.
Cześć Paulinka, jesteś silna i dzielna. Hashtag jesteś silna.
Paulinka, życzę Ci szybkiego powrotu do zdrowia. Martynka.
Paulinka, jesteś wielka, jesteśmy z tobą. Paulinka, jesteś wielka!
Cześć Paulinka, jesteśmy z tobą. Jesteś wielka, trzymamy za ciebie kciuki. Życzę ci dużo zdrowia.
Paulinka, jesteś wielka, pozdrawiam.
Paulinko, głęboko wierzę w to, że wyzdrowiejesz. Pamiętaj, że nie jesteś sama.
Bądź zdrowa. Paulinka, jesteś dzielna.
Życzę ci zdrowia, szczęścia i dużo koleżanek. Pa! Wesołych świąt, Paulinko, jesteś bardzo super.
Dziel. Paulinka, bądź dzielna.
Jesteś wielka, uda ci się!
Paulinko, życzymy Ci szczęścia i żebyś szybko wyzdrowiała. Życzy Maja
i Lena.
Paulinka, jesteś wielka.
Paulinka, jesteś wielka, zdrówka, wierzę w Ciebie.
Paulinka, jesteś wielka.
Paulinka, dużo zdrówka Ci życzę. Wierzę, że wyzdrowiejesz i mocno trzymam za Ciebie kciuki. Pozdrawiam Cię.
Cześć Paulinka, jesteś dzielna.
Bardzo dziękujemy wszystkim, którzy przesłali filmiki dla Paulinki i życzenia. I przepraszam też, jeżeli y, jakiś filmik został pominięty i nie pojawił się na odcinku. Wysłaliście naprawdę bardzo, bardzo dużo wiadomości i ja przez przypadek po prostu mogłam y, nie zauważyć jakiegoś filmu, za co bardzo, bardzo przepraszam, jeżeli nie zobaczyliście swoich życzeń na tym filmie. Paulinka, Paulinka, bądź zdrowa!
Do zobaczenia, pa, pa!